Czy zastanawialiście się kiedyś, jak należy załatwiać sprawy urzędowe, aby być po prostu skutecznym? O tym już za chwilę. Nazywam się Konrad, jestem architektem, prowadzę pracownię Leszcz Plus Partnerzy, a to jest Poranna Kawa z Architekturą. Nic nie jest lepszym odzwierciedleniem naszego działania niż po prostu jego skuteczność. I można powiedzieć, że skuteczność w architekturze, czyli ta forma pewnej sprawczości, jest realizowana głównie wtedy, kiedy nasze obiekty, czyli to, co schodzi z deski kreślarskiej i jest przekazywane do realizacji, ma podstawę ku temu, czyli krótko mówiąc uzyskujemy dokumenty formalno-prawne, takie jak pozwolenie na budowę. Jeżeli tego pozwolenia na budowę nie ma, to zapomnijmy, żeby budynek, który zaprojektujemy, chociaż byłby najlepszy na świecie, żeby kiedykolwiek ujrzał światło dzienne. I teraz, co jest ważne? Można powiedzieć, że w całym procesie projektowanie, tak jak się mówi zresztą jako szef pracowni, e, najczęściej projektowanie to jest około piętnastu do dwudziestu procent czasu. Wtedy rzeczywiście projektujemy, oczywiście nie kreślimy, raczej to jest kwestia e, realizacji projektów e, koncepcyjnych, nakreślenia głównego nurtu działania i kierunku. E, Część rzeczy mechanicznych jest wykonywana w sposób już w pewien, w pewnym zakresie odtwórczy przez naszych pracowników. Natomiast niektóre aspekty projektowe są realizowane po prostu bezpośrednio przez danych podwykonawców branżowych. Natomiast jeżeli mówimy w tym wypadku o tej sprawczości, czyli tym, co realnie ma wpływ na uzyskanie pozwolenia na budowę i następnie na realizację obiektu, to jest nic innego jak kwestie formalno-prawne. I teraz jeżeli mówimy o skuteczności działania, to znaczy, że dowozimy, dowozimy efekt. I efektem nie jest w tym wypadku sama dokumentacja projektowa, tylko efektem jest dokument, czyli na przykład decyzja administracyjna o pozwoleniu na budowę, zgłoszenie robót budowlanych, które jest przyjęte bez uwag, albo też decyzje czy inne postanowienia, które w całym toku są wydawane. I teraz, aby zrozumieć taką, taki niuans, który jest związany z tym, jak działać, jak projektować i w jaki sposób poruszać się po urzędach, to trzeba sobie powiedzieć, że ta sprawczość nie wynika tylko i wyłącznie z tego, że stworzymy piękny obiekt, tylko wynika z, ze skuteczności działania na bazie przepisów polskiego prawa. I jeżeli nawet wydaje Wam się, że coś można nagiąć, że coś możemy w jakiś sposób inaczej potraktować, że moglibyśmy, że tak powiem, na coś przymknąć oko, to uwierzcie mi, w perspektywie realizacji inwestycji o grubym budżecie, e, począwszy od kilku milionów złotych, a skończywszy na kilkuset milionów, milionach złotych, absolutnie nie można sobie pozwolić na to, aby odpuścić jakikolwiek temat. Czyli krótko mówiąc, każdy dokument, który jest wymagany przez urząd, ma być po prostu dowieziony i nawet jeżeli to jest e, informacja, czy też postanowienie, że dana decyzja nie jest wymagana lub też uzyskanie jej w to, danym toku postępowania jest zbędne, to taki dokument, który o tym mówi, też musimy najlepiej pozyskać. Krótko mówiąc, nie nastawiamy ani siebie, ani inwestora na ryzyko niepowodzenia inwestycji. Słuchajcie, nasze wynagrodzenie to jest cząstka kosztów całej inwestycji. Natomiast biorąc pod uwagę środki, które nasi inwestorzy biorą pod uwagę i które chcą zainwestować, czyli chcą podjąć ryzyko inwestycyjne związane z budową jakiegoś obiektu, siedziby firmy, a może inwestycji deweloperskiej, a może na podstawie naszej analizy dokonują nabycia gruntu, czyli inwestują już zdecydowane środki w realizację swojego przedsięwzięcia. No to cóż, no, my musimy dowieść im ten efekt. I o ile sami nie jesteśmy odpowiedzialni za uzyskanie tych decyzji, ponieważ wierzę, że każdy z nas architektów chciałby naszym inwestorom uchylić tego nieba i każdą decyzję przynieść, podać i tak dalej, jak to się często w cudzysłowie, w negatywnym oczywiście kontekście przyjął wśród inwesty- inwestorów mówić, że ten architekt nam przyniesie to pozwolenie na budowę, to niestety muszę Was zmartwić. Po pierwsze, nie przyniesiemy tego, ponieważ my, nie, my wydajemy decyzję i nie jesteśmy za nie odpowiedzialni. Po naszej stronie leży gwarancja należytego działania. I to jest w zasadzie całe clue tego, jak powinniśmy działać. Powinniśmy działać należycie i sprawnie. A teraz przechodząc do meritum sprawy, czyli w jaki sposób działać w urzędach, to już Wam powiem, to nie jest nic skomplikowanego, to nie jest tajemna wiedza, to w żaden sposób nie ma nic wspólnego z przekonywaniem, z jakimikolwiek gratyfikacjami dla urzędników. Nie, nie, nic takiego, absolutnie nie. I jeżeli kiedykolwiek, ktokolwiek Wam coś takiego zaproponujecie, odmawiajcie. Natomiast nie, nie wchodząc już w szczegóły tego typu rozważań, chcę Wam tylko powiedzieć, że jeżeli wymagane są dane dokumenty w świetle przepisów prawa i jest wymagane, aby w kontekście danego dokumentu sporządzić listę dziesięciu załączników i te załączniki mają być opracowane w określony sposób, zgodnie z zasadami wiedzy technicznej, jeżeli to są dokumenty, które mamy dostarczyć, to słuchajcie, bezsprzecznie za każdym razem składamy komplet dokumentów i przede wszystkim od kompletu, od kompletności wniosku, który jest w danej sprawie, zależy w ogóle sposób jego rozpatrywania. Bo wyobraźmy sobie, że składamy tylko oprawki projektu, jak to czasami na y, potrzeby, nie wiem, zdążenia z terminem <clears throat> niektóre pracownie bądź inwestorzy naciskają, żeby tak y, zrobić, żeby w cudzysłowie zarejestrować wniosek. Otóż to nie jest jednoznaczne. Nie w każdym postępowaniu administracyjnym złożenie wniosku jest równe ze wszczęciem postępowania. I tak jak w przypadku wniosku o pozwolenie na budowę, wszczęcie postępowania jest dopiero wskazywane w postanowieniu, które jest kierowane, prawda? Postanowienie o wszczęciu postępowania w zakresie rozpatrzenia danej sprawy, danego wniosku o pozwolenie na budowę. I zobaczcie, clue do tego to jest sporządzenie kompletnego wniosku. Inaczej dostaniemy postanowienie, ale słuchajcie, nie o wszczęciu postępowania, tylko o konieczności uzupełnienia braków. I od tego czasu Od tej daty nie liczy się jeszcze czas wymagany dla urzędu, prawda, czy ten, który my możemy egzekwować od urzędu w kontekście realizacji danego zadania. Słuchajcie, w mojej dotychczasowej karierze spotkałem się ledwie kilka razy z sytuacją, kiedy urząd nie wydał jakiegoś dokumentu na czas. To znaczy zdarzają się sytuacje, gdzie to jest oczywiście produk- postępowanie przewlekłe, polegające na tym, że urząd wielokrotnie wydłuża termin. Na, natomiast rzadko się zdarza, aby urząd nie odpowiedział w wymaganym terminie lub też nie dochował należytej staranności w tym zakresie. Zdarzyło się to akurat przy dwóch decyzjach o wyłączeniu z produkcji rolnej, zdarzyło się to przy dwóch decyzjach o pozwoleniu na budowę, być może jeszcze przy jakimś pozwoleniu wodnoprawnym, tyle. Rzadko kiedy, powiedzmy, zdarzają się tego typu wypadki. Natomiast pamiętajcie tak, z jednej strony wy musicie być w stu procentach fair wobec tego, co przekazujecie na rzecz urzędu jako materiał do rozpatrzenia, ale z drugiej strony wy nie macie być w płaszczyźnie reprezentacji przed urzędem osobami, które się proszą o wydanie danego dokumentu, tylko wy macie tego wymagać. Ponieważ o ile od nas jest wymagane należyte działanie, dostarczenie odpowiednich dokumentów i na czas, o tyle od urzędu wymagane jest to, aby stosowne decyzje na czas wydać. Także pamiętajcie, z jednej strony, jeżeli nie macie kompletnych dokumentów lub też macie w nich wady, to nie liczcie, że w tym momencie ktokolwiek pójdzie Wam na rękę. I nie chodzi o to, żeby chodzić, prosić na piękne oczy i tak dalej. Czasami się to sprawdza, ale w rzeczywistości rzadko. Wy macie być profesjonalistami, którzy dostarczają po prostu dokumentację kompletną. I teraz jeżeli macie urzędnika przed sobą, który, który w tym momencie reprezentuje interes osób trzecich, bądź też Skarbu Państwa, bądź też sam wykonuje czynności związane z jego zakresem stanowiska zawodowego, to on nie nagnie przepisów, prawda? Nikt się nie podłoży pod to, żeby Wam było dobrze. Jeżeli macie wyraźnie określone, jakie dokumenty mają być dostarczone, wyście ich nie dostarczyli, koniec, kropka, decyzji nie dostaniecie. Natomiast warto negocjować w kontekście, czy dane dokumenty są niezbędne w celu rozpatrzenia danej sprawy. I teraz, jeżeli w postępowaniu albo w przygotowaniu do rozpatrzenia danej sprawy zdecydujecie, że może warto jednak zapytać urząd, czy komplet dokumentacji, na przykład jakiś dokument, który byłby bezsensowny w danym wypadku. Trudno mi w tym momencie nawet określić konkretny, ale chodzi mi o to, że w zakresie załączników na przykład cztery nie byłyby wymagane, ponieważ wasza sprawa jest specyficzna i ograniczona, to warto do, z takim urzędem nawiązać e, dialog, czyli na piśmie zadać pytanie dotyczące zakresu, oczywiście z dużym wyprzedzeniem względem tego, kiedy planujecie wnioskować o dany dokument, o daną decyzję, uzyskać pisemnie odpowiedź i egzekwować, egzekwować w stu procentach, ponieważ słuchajcie, jeżeli nas się obliguje do przestrzegania litery prawa, pamiętajcie, że tak samo urząd podlega pod kodeks postępowania administracyjnego. Ja nie mówię w tym momencie o organach i firmach trzecich, które na przykład wydają Wam jakieś zaświadczenia, e, dokumenty dodatkowe, warunki techniczne. One nie podlegają najczęściej pod kodeks postępowania administracyjnego, a jedynie pod własne regulacje. Oczywiście możecie się na to skarżyć, możecie iść do zwierzchnika danego pracownika, natomiast czy to przyniesie sukces w firmach prywatnych czy podmiotach, które nie są zależne od Skarbu Państwa, trudno mi na ten temat powiedzieć. Także musicie sobie za każdym razem to rozważyć. I teraz jedna rzecz w relacjach, które powinny zawsze Was łączyć z pracownikami urzędowymi. Pamiętajcie, to są relacje profesjonalne. One są na bazie dokumentów, które są przekazywane, które, gdzie decyzje administracyjne są uzyskiwane w danym toku. Kiedy jesteście zobligowani do dostarczenia dokumentów, musicie je w tym momencie dostarczyć zgodnie z parametrami, tak jak one mają wyglądać w formie i zakresie, który jest od Was wymagany. Wiem, że powtarzam to po raz trzeci dosłownie dzisiaj, natomiast faktycznie tak jest. Nikt nie będzie z Wami rozmawiał, jeżeli w sposób nieprofesjonalny, w sposób niemerytoryczny będziecie podchodzić do swojej pracy. To najprościej w ten sposób określić. Na tym należy skończyć część, która dotyczy zakresu formalno-prawnego, jeżeli chodzi o kwestię skuteczności w załatwianiu spraw, ale obejrzyjcie jutro część drugą, która będzie dotyczyła zakresu pewnej drobnej socjotechniki, ale przede wszystkim tego, jak być uprzejmym i zjednać sobie ludzi. Wszystkiego dobrego, cześć!